Siemaneczko, witam serdecznie na swoim kanale, Rybaszenko z tej strony. Dzisiaj zacznę od tego, co zawsze mówiłem na końcu, czyli kto jeszcze nie subskrybuje, zapraszam oczywiście do subskrypcji, do komentarzy, do łapek w górę, w dół i czego tam sobie jeszcze wymyślicie, to dawajcie. <laughs> A tak poza tym, no to rybki mają się dobrze. Kryptokoryna chyba aż za bardzo jest duża. Będę trochę musiał skrócić, bo arowana w tym momencie nie pływa przy tafli, tylko lawiruje pomiędzy liśćmi, tak jak teraz widzicie. Dla reszty ryb raczej jest to na duży plus. No ale dla niej niestety jest troszeczkę za dużo tych liści przy tafli wody, więc parę będę musiał obciachać. Delikatnie przeczewić tą kryptokorynkę. No ale poza tym kondycja baniaka wydaje mi się, że jest bardzo sympatyczna, czyli na duży plus. Pielęgnice moje dwie, czyli Red Terror i Diamentowa, dalej przekopują całe podłoże. Tam akurat teraz jest diamentowa pod spodem. Red Terror do niej wpływa. Idź stąd, pawioka, sio. O, tu jest Red Terror. W środku jest diamentowa. No i sobie kopią te doły. No ale jak tak chcą, to niech tak mają. Są razem skumane. Parę sobie zrobiły międzygatunkową. Jak tak chcą, to niech tak mają. Druga Red Terror jest od nich przeganiana, zwłaszcza przez diamentową. Yy, jeszcze drugi Red Terror to ją jako tako akceptuje. A diamentowa niestety ją goni po całości. Yy, Druga diamentowa nawet nie wiem, czy gdzieś jeszcze jest. Wcześniej siedziała z tyłu za filterkiem, ale nie ma jej. Nie wiem, czy jeszcze żyje, czy ją zaciabały. Bo jej nie widzę, chyba że gdzieś tu się może skitrała. Może gdzieś jest. No ale nie widzę jej. Nie ma. Może została zjedzona, nie mam pojęcia. To jest ta dobrana moja para. Piękny Red Terrorek i piękna diamentowa. Skumały się te rybki. Managłańska też jest troszeczkę przeganiana przez resztę obsady, ale jakoś się trzyma. Według mnie jest bardzo ładna. Pielęgnice, pawiokie trzymają się świetnie. Standardowo moje dwie krowy są największe.
I rosną chyba jak na sterydach, reszta jakoś jest przystopowana. Z kosiarek została mi chyba tylko jedna kosiarka, więc pewnie sum płaskopyski w nocy sobie dwie już wszamał. Bo już jakiś czas nie mogę zlokalizować dwóch pozostałych. Brzanka Denisona dalej dzielnie pływa, chociaż pewnie też za niedługo zostanie potraktowana jako pokarm. No ale jest to jest, nie odławiam jej. Było ich kiedyś, kiedyś chyba dziesięć sztuk, jeszcze przed zmianą obsady. No ale została reszta zjedzona. Kiryśniki pięknie się trzymają. Pływają sobie. No i co? No i baniaczek się w ten sposób prezentuje, że jest chyba całkiem ok. Ja jestem zadowolony aktualnie z kondycji tego baniaka. Jedynie tak jak mówię, muszę, yy, muszę, muszę troszeczkę przyciąć tą kryptokorynkę, mm, no bo jednak jest troszeczkę jej za dużo. Nie spodziewałem się aż tak wielkiej tej rośliny. Mm, no i, no i poza tym co? Trzymają się fajnie. Dzisiaj przygotowałem sobie trochę glist. Glizdy mam. O, nawet jedna już chce wyjść. Glizdy w moim kubku do karmienia. Rzucimy parę tych glizdek. Zabezpieczenia trzeba odpiąć przeciwko wyskakiwaniu arowanki. Powiem wam, daję radę to. Jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki subskrybencie, <laughs> którego nie pamiętam niestety kolejny raz. Yy, zarzucę jednego pomysłu, bo naprawdę to był dla mnie strzał w dziesiątkę. No i teraz yy, ta arowana przez to nie wyskakuje. Glizdy łapiemy. O nie, nawet nie zdążyłem nakręcić. Chwila. Rzucają się potem jak szalone. Lubią te glichy. Ale chlapła. To znika w momencie, nie? Tak im podpasowały te glistki dendrobeny, że po prostu... O, teraz diabła ta managłańska już nie ma śladu. Są rozchwytywane po prostu. Każda chce dziabnąć. Nie będę się tak bawić. Rzucę wszystkie naraz. Arowana też dziabnęła, wygłodzona, bo stynek ostatnio nie dostawała. Jeszcze dzisiaj będę musiał im ochotkę dorzucić. Dla mojego węgorka przede wszystkim. No i pewnie jakąś stynę też rzucę, aby, aby arowana coś dojadła więcej i sum płaskopyski, żeby miał coś na noc.
Jak widzicie, znikły. Glizdy były, glizd nie ma. Na szczęście jeszcze tutaj sobie siedzą pod yy, akwarium. Jak na razie nic nie śmierdzi z tego pojemnika, więc siedzą w domu. No ale jak coś zacznie śmierdzieć, to, to będzie chyba pierwszy powód, znaczy pierwszy znak, że coś jest nie tak, bo nie powinno z tego, co czytałem i co mi tam parę osób pisało, z tego nic śmierdzieć. Dlatego niech sobie siedzą tutaj w domu, u mnie w mieszkanku, pod akwarium i się rozmnażają. Jak tam dzisiaj grzebałem, aby wyciągnąć, to jest ich tam naprawdę od groma, więc jedzenie mają jeszcze na długi, długi czas. No i co? Ryby delikatnie zarzuciły coś na ząb. Arowanka, jak widzicie, pływa dość nisko, dlatego muszę skrócić trochę tej kryptokoryny. Poza tym tu na środku zbiornika mam yy, zderzenie się z dwóch filtrów yy, wody z tego mojego Chińczyka. Bije tu z dwóch wylotów. O, i odbicie serialu w tle. <laughs> Przesmyk aktualnie oglądam. Yy, polecam, jakby ktoś, jak ktoś lubi yy, thrillery takie, takie, takie. No, mniejsza z tym. Fajny film. Jak ktoś chce, na H B O jest, yy, oglądnijcie sobie, polecam. Ale to nie o filmie, tylko yy, straciłem wątek. A, drugi filtr wylatuje Fluala czterysta siedem. Jest tu z tyłu wylot. No i na środku jest to zderzenie i dlatego ta jest taka powykręcana na sam środek, nie? I tu jest załamanie, bo jakby tylko jeden filtr z jednej strony miał wyloty, no to i pewnie się rozłożyło to po całości, a to jest naprawdę długa roślina, ona, jak widzieliście tam kiedyś na moim, ee, nie screenshocie, tylko shorcie, no to ona miała ponad sto centymetrów długości, była na połowę zbiornika, więc to jest kolos, nie? Ale piękna jest ta roślinka. Jednak będę musiał ją trochę skrócić. No i będzie na pewno lepiej, ale to pewnie zrobię dopiero przy weekendzie, jak będę mieć trochę więcej wolnego czasu, bo jak na razie to nawet sporo roboty jest w pracy, więc późno wracam, no i tak to wygląda. No a więcej co? Więcej? Nic więcej. W tym małym zbiorniku dalej mam glony, no ale to będzie na osobny film. Wydaje mi się, że jak tam zmieniłem, zmniejszyłem trochę oświetlenie, czas oświetlenia, to, yy, to wpłynie to na plus. Jeszcze jakaś glistka została wypluta, już przed Red Terrora zjedzona. Smakuje im to, jak widać. I to dość ostro.
No i co? Nie wiem, co więcej wam tu powiedzieć. Ze zbiornika jestem zadowolony. Mało co na niego czasu poświęcam. Jedynie w tym momencie karmienie, te podmiany wody. I od czasu do czasu czyszczenie filtrów. Nie wyobrażam sobie, abym znowu miał tutaj w tym zbiorniku high-techa i poświęcał na niego dziesięć godzin tygodniowo. No bo tyle mniej więcej się schodziło, osiem do dziesięciu godzin. Teraz to jest jednak sielanka przy tym małym, przy tym dużym zbiorniku. No to jest bezobsługowy, bym to tak nawet nazwał. Więc, więc na pewno tu zostanie ta obsada z dużymi pielęgnicami i rybami. Pytacie mnie niekiedy, czy chcę, mam w planach zmienić obsadę. Nie, obsadę nie będę zmieniać. Myślałem, aby dodać te mm, pielęgnice niebieskołuskie, no ale już jest chyba jednak za ciasno i, i nie będę dodawać, no bo te ryby jednak rosną. Za niedługo będę się musiał pozbyć paru sztuk, a nie yy, dokupywać kolejne. Chociaż nie powiem, bo te pielęgnice niebiesko-łuskie naprawdę mega mi się podobają. Jeszcze zwłaszcza w tej Electric Blue czy Blue Electric odmianie to już w ogóle są bajecznie piękne. Ale no nie wiem, na ten moment chyba jednak muszę odpuścić, no bo, no bo będzie im za ciasno, mam za słabą filtrację, to są tylko dwa kubły. Yy, jakbym miał może tutaj Sampa yy, lub jakiś inny model filtracji, yy, albo chociażby dwa jakieś takie duże kubły jak ten Hinol, to wtedy może by to lepiej funkcjonowało. Yy, może kiedyś jeszcze zreanimuję tego swojego Fluala F X sześć, to na pewno filtracja się poprawi, ale, ale na ten moment nie myślę jeszcze o tym, bo, bo jako tako to funkcjonuje. Więc ryb na ten moment nie dokupuję żadnych nowych. Z czasem będę musiał pomyśleć o redukcji obsady. No i co? Pełen relaks. Wieczorkiem po pracy córka poszła już spać. Synek śpi, żona usypia córę. A ja siedzę i się relaksuję przed baniakiem. Lubię to. Ta arowanka jest piękna. Na szczęście wybiłem sobie to z głowy, żeby ją sprzedać. Zostaje ze mną. Bo nie wiem, czy tam widzicie porównanie, ale według mnie, co do innych filmów poprzednich, ale według mnie to ona już nie jest jakimś wielkim kolosem. Znaczy nie rośnie na długość, tylko właśnie bardziej na masę. Bo wcześniej to na samym początku to miała piorunujące yy, przyrost długości ciała. Naprawdę rosła w błyskawicznym tempie. Yy, teraz na szczęście troszeczkę zwolniło, może tak samo przez to, że mniej karmię. Yy, wcześniej karmiłem typowo świerszczami i te stynki były jako dodatek, później się to zmieniło. Yy, to może tak samo to ma wpływ na to. Mam ją od grudnia, no to i tak urosła dość, w dość szybkim tempie.
Ale teraz wydaje mi się, że ciutkę zwolniła. I teraz rośnie na masę. No i tak. Jak macie jakieś pytania, sugestie, oczywiście zachęcam do komentowania. No i jeszcze raz do subskrypcji nowych osobników, jeśli chcecie oglądać więcej takich filmów. A tymczasem borem i lasem, dzięki i do następnego piąteczka. Cześć!